Szybko to poszło. Maradonna. Dobrze. Ruszyły! Prowadzi Germanio, na ostatniej pozycji Zora, pozostałe mocno zgrupowane. Germanio na drugiej pozycji galopuje Bordjiia, wyjście na przeciwległą prostą. Bordjiia obejmuje prowadzenie, Germanio jest drugi, na trzeciej pozycji Sariach, tam blisko jest Sabedo, jest Werber, jest Valentino również. I nadal na czele stawki prowadzi gonitwę Bordjiia, na drugiej pozycji Germanio, 1600 metrów do celownika, na trzeciej Wasilew, na czwartym miejscu Valentino, ależ tam się ścigają, ale nadal prowadzi stawkę Bordjiia, Germanio i na trzeciej pozycji jest w tej chwili Furiant, na trzeciej Furiant, tam blisko Sariach, razem na ostatniej El Sueño i przedostatniej pozycji jest Ekorix. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze 1200 metrów. Nadal Bordjiia, na drugiej pozycji Germanio, blisko jest Wasilew, Sarial, po zewnętrznej Kasnarra, na końcu El Sueño i Zora. Jeszcze do celownika jest daleko. W tej chwili jakieś około 800 metrów. Bordjiia jest na czele, nic się tutaj nie zmienia. Bordjiia, Germanio, bardzo blisko jest Furiant, ale jeszcze jest dużo metrów na ostatniej El Sueño i na przedostatniej Al-Ar. Bordjiia, Germanio, Furiant, ta czołówka się tam bardzo, bardzo mocno zgrupowała. I za chwilę finish. Kasnarra po największym i 550 metrów do celownika na czele, tam zyskał sporo Furiant. Furiant jest na czele, ale bardzo mocno go atakuje Wasilew, Germanio, wszystko razem. Wasilew po zewnętrznej galopuje fantastycznie i chyba na około 300 metrów obejmuje prowadzenie. Przy bandzie bardzo dobrze broni się Furiant. Jeszcze nie ma zwycięzcy, jeszcze 200 metrów. Furiant, bardzo dobrze w środku jeszcze jest Bordjiia, ale Wasilew po zewnętrznej galopuje fantastycznie. Rozpoczyna finisz Maradonna, Wasilew, Furiant, Maradonna, Valentino. Furiant nie dał się minąć. Pierwszy jest w celowniku, bo na drugiej pozycji Wasilew, Maradonna i cała reszta. Pasjonująca walka.